Witam w kolejnym filmie na kanale Agata B od Kuchni. Dzisiaj przygotujemy polewę z białej czekolady. Składniki: sto gramów białej czekolady, którą wcześniej połamałam na mniejsze kawałki, trzydzieści mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej. Śmietankę nagrzewamy, powinna być bardzo gorąca, prawie gotująca. Czekoladę przekładamy do większego naczynia, zalewamy śmietanką. Chwileczkę oczekujemy, żeby zmiękła i dokładnie mieszamy, żeby nie było żadnych grudek. Polewa z ciemnych czekolad jest przygotowana w innych proporcjach. Mam również w swoich przepisach. Link będzie u góry. Przełożymy do mniejszego naczynka. Możemy oczywiście przygotowywać większe ilości polewy, ale musimy zachować te same proporcje. Polewa gotowa do wykorzystania. Idealnie sprawdza się na wszystkich ciastach, ciasteczkach. Polewa jest lejąca, błyszcząca, ale zaczyna już delikatnie tężeć. Jeżeli polejemy na ciasto, to ładnie zastygnie. No to co? Żeby tradycji stało się zadość, próbujemy. Mmm, pychotka. Słodka, jak to polewa, ale ma zupełnie inny smak niż czekolad ciemnych. Mmm, pyszna. A ktoś lubi białą czekoladę, to jest perfekcyjna. Do zobaczenia przy następnym filmiku. Zapraszam do subskrypcji i oglądania następnych.